Dzień 57. Zaczynamy. Na rysunku przedstawiony pięciokąt foremny ABCD. Czy trójkąty ABC i AED są przystające? Trójkąty są przystające wtedy, gdy ich boki są takie same i kąty mają tą samą miarę. No i dobra, no to sprawdźmy. ABC i AED. ABC to jest ten tutaj, AED to jest ten tutaj. Mamy pięciokąt foremny, a więc wszystkie boki w tym pięciokącie są tej samej długości. Nazwę ją A. Więc na pewno boki w tych dwóch trójkątach, dwa boki mają tą samą miarę. W pięciokącie foremnym wszystkie kąty mają tą samą miarę, czyli tu jest alfa i tutaj też jest alfa. A więc trójkąt AED i trójkąt ABC mają po pierwsze primo, dwa boki tej samej długości i kąt między tymi bokami ma tą samą miarę, a więc trójkąty są przystające, czyli są takie same, bo AC musi być równe AD. Skoro dwa boki są takie same i kąt między nimi też, to trzeci bok też musi być taki sam. Czyli ta przekątna jest równa tej przekątnej. A więc trójkąty ABC i trójkąty AED są przystające, to jest prawda. Jest 10 trójkątów o wierzchołkach w punktach A, B, C, D, E, które są przystające do trójkąta ABC. No to narysujmy trójkąty o wierzchołkach w tych punktach. Czyli mam trójkąt DCB, on też będzie przystający do ABC, czyli też będzie taki sam, bo tu mamy przekątną i dwa boki o długości A. To jest jeden trójkąt. ECD to jest drugi trójkąt. EAB to jest trzeci trójkąt. No i w sumie byłoby tyle. Czyli tak naprawdę w tym pięciokącie jest 5 trójkątów przystających, czyli EAB, ABC, BCD, CDE i DEA. A więc nie 10, to jest fałsz. Prawda, fałsz. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku. Cześć.